Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak włączyć obrazy HDR w telefonie Huawei Pura 70 Ultra. Więc żeby włączyć bądź wyłączyć nasze właśnie takie obrazy, pierwsza wejść oczywiście w ustawienia, w których już jestem, i następnie schodzimy niżej, żeby znaleźć kategorię wyświetlacz i jasność. Klikamy sobie i z tych wszystkich ustawień schodzimy sobie na sam dół, ponieważ na samym dole jako ostatnie ustawienie jest oczywiście więcej ustawień wyświetlacza, tak? Czyli więcej jakby takich właśnie naszych kategorii. I widać, że jako pierwsza właśnie opcja w tej kategorii więcej ustawień wyświetlacza znajduje się właśnie obraz HDR. Domyślnie jest on właśnie włączony. Żeby go wyłączyć, wystarczy kliknąć przełącznik po prawej jego stronie, bądź włączyć. Również powtarzamy ten czyn. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.